Nie musisz iść na siłownię, możesz sobie biegać, możesz sobie, nie wiem, w ping-ponga grać, ale zadbaj o siebie, dopóki możesz, bo później będzie za późno i w wieku pięćdziesięciu pięciu lat, jak dostaniesz zawału, popatrzysz na swoje dzieci, to wtedy zrozumiesz, że kurde, mogłem jeszcze z pięćdziesiąt lat je obserwować, jak dorastają. Ludzie pytają, Piotrek, chodź, jak świnię wewnętrzną zdusić, rozumiesz? Powiedz mi, jak ma nie zdechnąć Franca jedna, jak tutaj mamy gulaszyk wołowy z takim oto zielonym. Teraz już ładnie, już nie dłub w nosie, bo wychodzimy, już się nagrywa.
A dobra, to zapomniałem.
Tak, dobrze. Dobrze. Wyjdziemy. Co taki nieogolony? Nie dłub! A dubie gnój. No nie robi tak. Teraz, specjalnie teraz pokazuję.
Nie wiem, powiem ci, jest fatalna pogoda, nie wiem, co to jest na niebie.
Jakieś dziwne, no. Zawsze tak szaro, ładnie.
W ogóle chmur nie ma.
Teraz jakieś takie...
No to zawsze właśnie było tak ładnie szaro, a teraz nie wiem, co się dzieje.
Dziś e, zapraszamy na odcinek najcięższy ze wszystkich, ponieważ potrzebujemy na niego przedtreningówki. Tu jest napisane, żeby zjeść dwie,
Dwie duże miarki, tak?
dwie duże miarki. Więc dobra, odmierzamy w takim razie. Mhm. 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 Ale zobaczymy, czy się dobrze będzie ćwiczyło. Kręci mordę Franca, <laughs> musi, musi działać.
Hmm?
Druga jak chłop. Przy... O tu, patrz Piotrek, bo ty się już kiedyś <laughs> połknął bez, połknął bez, Naj, jak najgorszy pius.
A dobra, już nie trzeba. Zanim to otworzę. Zanim to otworzę, to...
A idź, a idź. Drodzy Państwo, e, jako że jest to ciągły co, cykl? Jeśli chodzi o ten program, cykl programów, dalej źle. Odcinki te, co oglądacie, <laughs> są o zawodach kulturystycznych w Federacji Naturalnej, w której będę występował gdzieś w październiku, listopadzie. W związku z tym wszystko, co tutaj spożywam, musi być naturalne, więc nie zjem na przykład pizzy, bo jest przetworzona i same tylko wołowiny i takie inne rzeczy. Również jeśli chodzi o przedtreningówki, to są one z Polski, bo lepiej nie ryzykować. Karaś już zaryzykował raz i patrz, w przedtreningówce co miał? Nandro, nandrolon tam był?
Ile rzeczy?
Dziś jest pierwszy dzień takiego minikata. Urąbałem sobie tysiąc kilokalorii, czyli z trzech i pół tysiąca spadłem na dwa i pół tysiąca. I tak sobie posiedzę dwa trzy tygodnie, może miesiąc, zobaczymy, co da mi tak naprawdę nic, jeśli chodzi o spadki mięśniowe i spadki siły, a da mi bardzo dużo, jeśli chodzi o spadki samego tłuszczu. Dlatego później nie będę redukował, dajmy na to siedem miesięcy, czyli niektóre chłopaki już teraz zaczynają redukować po tej swojej świńskiej masie, tylko ja to zrobię z miesiąc, dwa miesiące przed. I taka jest różnica, drodzy Państwo, że ja masy mięśniowej swojej nie stracę.
Labirynt coraz mniejszy. Chyba się Gwałtotaur wyprowadził. Z ostatniego odcinka wiecie, co tam się działo. Lepiej tam nie zaglądać. Mądre słowa zapomniałem. Konfucjusz będzie dzisiaj!
No, widzisz.
Będzie dzisiaj Konfucjusz!
Get up! I'm setting up a groove in the back.
Nie liczy się, jak wolno idziesz, dopóki nie zatrzymasz się. Kto to powiedział?
Get up! Blank is raising up the roof, that's a fact. Get up!
A dlaczego zostawiasz obrączkę w szatni?
Nie, w ogóle nie wziąłem, zapomniałem tym razem.
A w, a w ogóle nie wziąłeś nawet, dobrze.
Zapomniałem.
Get up! I'm setting up a groove in the back. Get up! Blank is raising up the roof, that's a fact. Get up!
Koniec. Idziemy, ćwiczenie numer jeden.
Idziemy teraz ćwiczyć.
Tak, idziemy ćwiczyć. Bo to z samej rozgrzewki to też można wypaczyć wszystko, pamiętajcie. Wypaczyć można dietę, można jeść same rośliny na przykład. Można wypaczyć również rozgrzewkę, czyli półtorej godziny rozgrzewki, pół godziny treningu, bo niektórzy tak robią. Dlatego idziemy.
Widuje się tak.
Co?
<laughs> Widuje się takie wypaczone rozgrzewki.
Widuje, widuje się, nawet e, poradniki są w internecie, jak spieprzyć tę sylwetkę. I wchodzisz w to, patrzysz półtorej godziny rozgrzewki. <laughs> Dziś po raz pierwszy również, tylko to nie wynika z tego, że nagle redukujemy i się zmieniła liczba powtórzeń, tylko po przeanalizowaniu najnowocześniejszych badań okazuje się, że co prawda faktycznie i na ośmiu powtórzeniach blisko upadku mięśniowego, i na dwunastu powtórzeniach blisko upadku mięśniowego zbudujemy coś podobnego, jeśli chodzi o sylwetkę, aczkolwiek to na dwunastu powtórzeniach będziemy się dłużej regenerować. Więc jeśli jesteśmy na tyle doświadczeni, tak jak ja na przykład i Piotr, to przechodzimy sobie na większy ciężar, a na niższą liczbę powtórzeń. Czyli my dzisiaj robimy ósemkami z nowym nurtem badań naukowych, ponieważ wygląda na to, że dużo łatwiej zregenerować się po ósemkach niż po dwunastkach. Więc po co mam robić dwunastki, skoro mogę zrobić ósemkami, zbudować to samo, a zregenerować się szybciej, nie?
Dobrze. Dobrze. Dobrze, a teraz dużo prostszym językiem, znacznie krócej dla prostszych ludzi.
Bierzemy duży ciężar, żeby było mniej powtórzeń i tak ma być. No i pamiętajcie, czasy mamy takie, że wszyscy chorują na jakieś choroby psychiczne, ale najważniejsze to równowaga i racjonalność, więc zostawmy sobie tę nutkę szaleństwa, która nam pomoże w tych popieprzonych czasach.
Check it. Yo, yo, I'm above you like a bird brain, increase the murder rate. If you never heard of me, I'm back like a vertebrae. They give me loyalty, that of a fair commissioner. The only time you had fans was with a broken air conditioner. You're a royalty, bitch, I rinse jars. I'll make a princess die when I come illa like Prince Charles. You wussy, you came into the gynecologist office with your girl. The doctor looked at you first like you're the pussy. You wrote a rhyme, but it was played, you were too late. The only punchline you ever put in your mouth was Kool-Aid. You'll get
Ćwiczenie numer dwa. Daleko nie mamy.
Boczny akton barków będziemy wykonywać w sposób e, zupełnie odwrotny, czyli będziemy podciągać. Pamiętamy o tym, żeby e, powtórzenia były w pełnym zakresie ruchu. Czemu się ruszasz?
Bo ktoś dzwoni.
Najlepsze ćwiczenie na przedramię. Takiego ścisku jak Piotr to nikt nie ma.
Aha, aha.
Zawsze to ćwiczy, codziennie, na każdym treningu.
Dobra. Yy...
You'll get boxed and beat on, mama, I'm so sorry, but my delivery's special like oxymeton. I'm bananas with my mouth, I got jungle lips. The only time you had sixteen bars was when you bought a box of chocolates. I'm strong like moonshine, you better watch your liver. Your lines are so weak, it says fragile when you
Ale grzeczniej.
Ekspert tak przychodzi zawsze, nie?
<laughs> Tak, jeszcze mówi z daleka najlepiej.
Drodzy Państwo, jako, tak, jako instruktor sportu i trener personalny, drodzy Państwo, witam Was serdecznie. Ostatnie ćwiczenie po tych dwóch będzie jeszcze innym wariantem unoszenia, ponieważ e, jak pracowaliśmy na pierwszych dwóch w płaszczyźnie czołowej, tak, czyli tej, która przecina mnie wzdłuż, tak teraz będziemy pracować w płaszczyźnie jakiej, Piotrze?
Dalej czołowej.
Dalej czołowej, ale pod inną osią. Będziemy robić odwodzenie, czyli popularne wznosy bokiem.
Ale to nie będą takie zwykłe wznosy bokiem.
To nie będą zwykłe wznosy.
To będzie już bardzo mocno zmodyfikowane i spersonalizowane.
Tak, to są wznosy typowo pode mnie, czyli do człowie- dla człowieka spersonalizowane, któremu nie rośnie boczny akton barku. Czyli to już jest taka katorga specjalnie, żeby zdechł ten bok. I tak naprawdę możecie mieć lepszy zestaw ćwiczeń na bok barków, aczkolwiek na mnie to działa, bo jestem tutaj słaby, brzydko mówiąc, jak świnia. I <clears throat> tak, no masz rację.
Troszkę wyżej ustawmy to jeszcze.
Wyciąg sobie ustawiamy troszeczkę wyżej, mniej więcej pod kątem takim, w którym będziemy czuć, że on już jest w tym momencie maksymalnie naprężony. Ja mam to naprężenie gdzieś tutaj. Wychodzę sobie troszeczkę w bok, pochylam się minimalnie tak jak przedtem i ten ruch wychodzi typowo od łokcia. Czyli nie, drodzy Państwo, o tak jak ja całe życie robiłem, czyli już tutaj przód pomaga, czuję i tył i w ogóle wszystko, a bok nic nie robi, tylko ciągnie od samego początku sam łokieć. Jeśli sam łokieć będzie ciągnął ten bok, to nie ma możliwości, żeby on się tutaj nie przetrenował. Dlatego ja, drodzy Państwo, robię tak małymi ciężarami, ponieważ <laughs> nigdy dobrze tego nie robiłem. <laughs> Robię od trzech miesięcy i progresuję tak naprawdę od piątki, ale spokojnie, już jestem na dziesiątce. Mój bark będzie w listopadzie kulisty i piękny taki, jak powinien być.
It says fragile when you deliver. I'm setting up a groove in the back. Get up. Blank is raising up the roof, that's a fact. I'm setting up any competitor ready to be a repetitive additive. I'm better than any competitor, betted on me after I had a fit. Get up. Upsetting every dude with the crack. Get up. Cause blank is the only truth in the pack. I'm setting up any competitor ready to be a repetitive additive. I'm better than any competitor, better.
Teraz będzie seria do zdechnięcia.
I teraz seria zdychająca. Tak zwana.
Zdychająca, czyli już wykończenie całkowite.
Czyli już do, do płaczu.
Już do upadku mięśniowego można zrobić. I popatrzcie, co się dzieje. Ja już nie dociągam do samego końca, więc teraz korzystam tylko i wyłącznie z tego zakresu najniższego, który Został udowodniony jako ten najskuteczniejszy w dwa tysiące dwudziestym czwartym. I teraz to, co ja robię, zapewnia mi to, może to głupio wyglądać, ale tak naprawdę zapewnia mi to jakieś dziesięć do piętnastu procent wzrostu. Gdybym tego nie robił, to bym tego nie miał. O, zdechło i druga ręka. Jeśli kiedykolwiek ever mieliście problem z progresowaniem na tym czymś, bo z piątki na dziesięć to jest za dużo, pamiętajcie, że możecie sobie położyć ciężarek w ten oto sposób i tak naprawdę nie mieć dziesiątki, tylko siedem i pół. To są takie zasady, które obowiązują tak naprawdę, już pisane w dzisiejszych czasach.
Niepisane, tak?
Kiedyś były niepisane, ale pamiętajcie, że żeby nie kraść, żeby szanować ojca i matkę swoją, to są takie, wiecie, to trzeba wiedzieć w życiu, żeby tak robić.
Żeby nie kraść, tak?
No i żona ma zawsze rację, to też. Dobrze, drodzy Państwo, barki skończone. Piotr właśnie kończy ostatnią serię, tak samo będzie tutaj katował. Czy to był ostatni trening barków w tym tygodniu? Oczywiście, że nie, bo jeśli to jest nasza najsłabsza partia mięśniowa, zwłaszcza moja, no to będę ją robił trzy razy, więc jeszcze dwa razy taki trening podobny do tego będzie robiony.
Check it. Yo, yo, I'm above you like a bird brain, increase the murder rate. If you never heard of me, I'm back like a vertebrae. They give me loyalty, that of a fair commissioner. The only time you had fans was with a broken air conditioner. You're a royalty, bitch, I rinse jars. I'll make a princess die when I come illa like Prince Charles. You wussy, you came into the gynecologist's office with your girl. The doctor looked at you first like you're the pussy. You wrote a rhyme, but it was played, you were too
Za lekkie, jak trzeba, to i w trakcie można zmienić zdanie. Co do ciężaru oczywiście, bo inne rzeczy, fundamentalne prawdy nie zmieniamy.
Tylko. Tak, tak.
I'm above you like a bird brain, increase the murder rate. If you never heard of me, I'm back like a vertebrae. They give me loyalty, that of a fair commissioner. The only time you had fans was with a broken air.
Za lekkie.
Na lekkie.
Za lekkie. Jeszcze.
Niestety.
O, teraz lepiej. Teraz lepiej. Lepiej teraz.
Do...
I pamiętajcie, to co mówią kulturyści, że tam, a to my se tylko tak sprawdzamy progres, żeby zobaczyć, czy coś się ruszyło. Gówno prawda, my się oglądamy i się podziwiamy po prostu. Ah, piękny jestem. Brany?
Brany.
To możesz mnie nagrać, jak wychodzę, bo ludzie, wiesz, że piszą do mnie, nagraj, jak wychodzisz.
Dobrze, będziesz wychodził teraz?
Poradnik wychodzenia z siłowni. Tak jak wychodzimy z siłowni, oczywiście jak drapieżnik, powolutku, nigdzie się nie spieszymy, pokazujemy, że to my mamy władzę, a skoro pokazujemy, to i umysł tak myśli.
I'm above you like a bird brain, increase the murder rate.
Idzie.
If you never heard of me, I'm back like.
Poszedł.
Wraca się.
Poszedł. Wraca się jednak.
Jak zamykamy drzwi, to się nie oglądamy za siebie, tylko idziemy.
Dobrze.
Cześć.
Na razie, hej.
If you never heard of me, I'm back like a vertebrae. They give me
Stąd wyszedłeś czy stąd? Bo nie wiem już teraz.
No nie, Piotrek, właśnie dlaczego, dlatego, że stamtąd wyszedłem, to nie pójdę tam.
A, no.
Jeszcze raz. Nie, Piotrek, dlatego, że stamtąd wyszedłem, to właśnie nie pójdę tam.
Stamtąd. A widzisz.
O tu. I to jest ważne.
Tak.
To jest bardzo ważne. Ja pierdzielę, teraz dopiero, rozumiesz?
Aha, teraz dopiero.
Nic nie nagrywałem. Dobra, jeszcze chciałbym tylko powiedzieć w skrócie bardzo, bo się okazało, że nic się nie nagrywa kompletnie. Miał być to odcinek o zwykłych ludziach takich jak ja czy Piotr, którzy gdzieś tam e, żyli marzeniami, odważyli się troszeczkę więcej od życia żądać e, i spełnili te swoje marzenia. Ja na przykład mam e, swoją działalność gospodarczą, jestem z tego dumny. Tak samo Piotr jest członkiem zarządu, jest to też jego działalność gospodarcza. Mało tego, on ma jeszcze dwójkę dzieci. Policja, masz pasy?
Pogotowie. Mam, a nie przy sobie, ale mam.
Dobrze, ale te od kaftanu bezpieczeństwa czy masz?
No to nie mam właśnie.
Nie masz, kurde, dobra. Niemniej, drodzy Państwo, to chodzi o to tutaj w tym odcinku, że jak chcesz cokolwiek, to się da.
W domu zostały.
Bo człowiek, który tutaj siedzi obok mnie, on nie ma czasu na spanie teraz, tak? Trzeba wstać do dziecka, dać mu jeść, ugotować, no to co se ugotuje Piotr? Wrzuci jakąś kawałek jakiejś starej kiełbasy tam, przecież nie ma czasu na tak.
Raczej odgrzeje, nie ugotuję teraz.
Odgrzeje jeszcze na dodatek jakąś dwudniową i to zje. I dalej jednak ma ochotę ćwiczyć, tak? Bo co? Bo chce coś zmieniać w życiu, chce być coraz lepszy, chce osiągać pewne cele, które sobie w życiu założył. To łatwo naprawdę sobie zrobić coś takiego, żeby sobie usiąść, wziąć piwo do ręki, popatrzeć na swój bebzon, a przecież zdrowie i tak jest w każdym rozmiarze. Nie ma. Dopóki tego nie zrozumiesz, że zdrowia nie ma w każdym rozmiarze, to niestety musisz się wziąć za siebie. Nie każde musi chodzić na siłownię. Nie musisz iść na siłownię. Możesz sobie biegać, możesz sobie, nie wiem, w ping-ponga grać, ale zadbaj o siebie, dopóki możesz, bo później będzie za późno i w wieku pięćdziesięciu pięciu lat, jak dostaniesz zawału, popatrzysz na swoje dzieci, to wtedy zrozumiesz, że kurde, mogłem jeszcze z pięćdziesiąt lat je obserwować, jak dorastają. Później będzie za późno na takie rzeczy, więc może weź sobie te słowa do serca i po prostu spróbuj, bo wymówkę to se można znaleźć każdą. Wymówkę można se w piwku znaleźć, w super programie, w telewizji se obejrzeć. O, jaki fajny program, wolę se godzinę posiedzieć na dupsku, popatrzeć na innych ludzi, zamiast sam o siebie zadbać. Tyle dzisiaj takimi chamskimi słowami, bo ja też taki byłem, wolałem se posiedzieć osiem godzin na wakacjach, rozumiecie, grałem w tego Lineage'a pieprzonego, serwer zamknęli i gówno z tego mam. A miałem postać najlepszą na serwerze i co z tego gówno? Tak teraz sobie koksam swoją postać Rafała Kocura, ulepszam go. To nie tak, że nie gram na przykład w ogóle na, na komputerze, na konsolach, bo gram, ale godzinę dziennie, pół godziny dziennie, to absolutnie wystarczy. Najważniejszy jest jednak wzrost ten, który, z którego coś możesz mieć i komuś możesz z tego coś dać, co, coś usypać z tego piasku, który sobie zgromadzisz w tym swoim osranym, w tej osranej szklaneczce rozwoju. I tego się trzymajcie, rozwijajcie się. Tak jak Piotr, dzisiejszy bohater odcinka.
Rozwinął się. Tak samo i ty.
Rozwinął się, cały czas się rozwija, a nawet jak się nie rozwija, to przynajmniej podtrzymuje do cholery to, co robi i nie cofa się.
Tu się nie cofa.
Trzymajcie się, dobrego wszystkiego. A ja idę teraz kosztować nowe produkty na Podketo. Może coś nawet pokażemy, bo niedługo będą fajne rzeczy. Oj, fajne, fajne.
Co to jest mięso?
Trzymaj, Piotrek, tu.
When I give you a blast, you'll see more hardware than a computer class.
Po najlepsze produkty pod dietę keto w rozsądnych cenach, takie jak oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo kropka p l. Po naszą książkę Jajo w roli głównej, z którą przygotujesz się do diety ketogennej i przejdziesz przez proces adaptacji, zapraszamy Cię na stronę mavi kropka diet. Dzięki, niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie, życzę Ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka i koniec!
Motherfuckers been spitted on, got the black.